Witaj w Inspiracji Boom. Każdego dnia w łatwy sposób. Dniówka na dzisiaj z Johanną Kern.
Ciesz się planowaniem, ale otwieraj się także na nieznane. Zdaj sobie sprawę, że nie znasz jeszcze wszystkiego, że wiele jeszcze możesz się nauczyć. Istnieje wiele możliwości, których jeszcze nie znamy. Drzemią także w tobie możliwości, o których nie masz jeszcze pojęcia. Otwieraj się na to, co ci jeszcze nieznane.
Codzienna inspiracja w ciągu sekund. Do usłyszenia jutro.